Hej, cześć, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Hero Zero na moim kanale. Tak się za wami stęskniłem, że to jest głowa mała. Troszeczkę, odcin-, znaczy troszeczkę, no przez jakiś czas odcinków nie było z Hero Zero, bo jak wiecie, Hero Zero nie jest głównym contentem na moim kanale, ale stwierdziłem, że nagram wam odcineczek i e, coś tutaj sobie poklikamy. Oczywiście, słuchajcie, e, tak się prezentuje moja postać, dwieście pięćdziesiąty ósmy e, level. Statystyki są średnie, nie powiem, że nie, bo nie są jakieś rewelacyjne, ale mam wspomagacz dwadzieścia pięć procent i to nie dlatego, że nie mam oponek, tylko dlatego, że po prostu e, chciałem zobaczyć, jak te statystyki ze wspomagaczem dwadzieścia pięć procent będą się prezentować na dłuższy czas. Żeby nie przedłużać, słuchajcie, jedziemy z zadankami nadzwyczajnymi, także teraz będzie taka, będzie taki ekskluzywny montaż i patrzcie, to normalnie taka magia, nie? Raz, dwa, trzy, pej!
I fell where my demons dwell, my own little nightmare, I call it hell. Oh well, it's time to get back up, climbing and climbing. I'm done with this ride, is what I tell myself, so I could feel something else. Yeah, I guess I had my bad days, but it doesn't mean I lost myself. Darling, where were you when my heart was on the ground? I thought time would prove.
Dobra, skończyliśmy zadankę, słuchajcie, mogę w sumie odwirować coś na intuicję, tylko nie wiem, co mi tutaj e, e, tak wykurwiło to wszystko. No dobra, możemy w sumie wziąć to, odwirujemy sobie i jak to wyjdzie. Jest okej, w sumie niech tak zostanie, bo siły też za mało nie mogę mieć. E, przechodzimy, słuchajcie, do e, kasyna. Jak mi, a znaczy do kasyna. Pierw zobaczycie, jak mi tutaj idzie. E, mamy trzy levele jakby zrobione, zaraz będzie kolejny, e, więc zarąbista sprawa. dziesięć zakręceń mam w kasynie, także jedziemy. Pierwsze zakręcenie i... Towarzysz, okej. Okej, towarzysz, słuchajcie, ja towarzysza mam e, z eventu, zobaczymy, czy będzie, jest rozpieszczenie i mam plus trzysta czterdzieści dwa, ale te umiejętności są do dupy. Jedziemy z kolejnym zakręceniem i energia, tak jest, słuchajcie, sto energii, zarąbiście, zrealizuję to oczywiście później, jest moc, słuchajcie, kolejne zakręcenie, e, jeszcze mam siedem zakręceń, także...
Goldzik, okej, gold też się zawsze przyda, czternaście tysięcy. E, ja liczę, słuchajcie, z tych zakręceń, że e, wylosuję jakiegoś towarzysza, bo e, towarzysz na pewno mi się przyda. Mam nadzieję, że będzie z jakąś fajną umiejętnością. To, że jest trzysta na plus, to nie oznacza, że e, jest okej. tysiąc doświadczenia, czyli tak średnio w sumie. Jedziemy z kolejnym zakręceniem, jedziemy, co tu będzie, co tu będzie? Gold, okej. sto osiemdziesiąt cztery tysiące. Dobra, teraz za, y, może tutaj zaczarujemy uszami róż i dobry przedmiot daj mi już! Kurde, no średnio, średnio. Chyba nie zadziałało. Ale mamy jeszcze cztery zakręcenia, także raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dajcie mi towarzysza. Ja chcę tylko towarzysza. Znowu do dupy. Znowu do dupy. Ja chcę tylko towarzysza, słuchajcie. Tylko towarzysza. Dajcie mi tego towarzysza, no. Treningi, okej. Dwa zakręcenia jeszcze pozostały, oczywiście te darmowe, a także... Mm, goldzik, no spoko w sumie. Last zakręcenie, słuchajcie, last zakręcenie, dajcie mi towarzysza, no nie bądź ham. Chociaż ten przedmiot jakby siadł, też by było okej. Dobra, zakręcimy jeszcze sześć razy ode mnie, z serduszka. Mam nadzieję, że będzie coś fajnego. Kolejne zakręcenie. Kolejne. Do dupy, do dupy, do dupy. Trzy razy jeszcze zakręcimy, trzy razy, ale kurde, nie podoba mi się to. What? No co jest nie tak? No, dwa punkty umiejętności, dobra, wykurwiam stąd, wykurwiam stąd. Dobra, jeszcze dwa, jeszcze dwa, słuchaj, dobra, jeszcze pięć, jeszcze pięć, no muszę coś trafić, muszę, ode, ode mnie prosto z serduszka. Kurde, no czemu nic tutaj nie ma? Jak ja dostaję gówno, cały czas gówno. Dajcie mi towarzysza. Albo przedmiot, okej, przedmiot. Kurde, no to nie jest to, to nie jest to. Jeszcze trzy razy zakręcę, ale już potem jak nic nie dostanę, to ni chuja. No, no i nic nie ma. Słuchajcie, to kasyno jest do dupy i jest kompletnie nieopłacalne. Dwa razy jeszcze, teraz będzie ostatni raz. No, nawet towarzysza nie ma. Generalnie do dupy. Do dupy, ostatnie zakręcenie, cyk. I...
No, no i kurwa, kończymy z kasynem, kończymy z kasynem, nie? E, Liga, słuchajcie, jestem tutaj teraz w lidze, może sobie zaatakujemy, jakiś set padnie, no niestety nie tym razem. E, pojedynek, mogę kogoś w sumie e, zaatakować, dajmy na przykład osiem osiem osiem, nie wiem czemu, ale tak kliknąłem. Otis plus o... Dobra, wygraliśmy, spoko w sumie. E, teraz tak, jak się prezentuje moja kryjówka? Możemy w sumie, e, możemy w sumie e, kogoś zaatakować. Masz przewagę, dobra, czyli tutaj oczywiście wygramy, zarąbiście, mm, tutaj już jest problem. E, Dobra, kolejny win oczywiście będzie, pewnie, że y, trzeba atakować, bo punkty umiejętności, znaczy punkty umiejętności, punkty do sezonu są, e, więc spoko, masz przewagę nad przeciwnikiem, okej, jedziemy, pięć tysięcy zeronitu, zarąbiście, jesteś znacznie słabszy. Mm, no dobra, to chyba by było na tyle z tej kryjówki, pum. E, słuchajcie, czyny, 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 czyny. Co ja mam tutaj w czynach? E, oczywiście mam, e, czekajcie, oczywiście mam dwadzieścia siedem nagród na jednostki. Jeszcze tego nie zrobiłem, na spokojnie wszystko będę wyrabiał. E, statystyki są e, po mm, osiem, sześć i siedem monet. Niestety przez przypadek em, kliknąłem, ale no cóż, zdarza się. I to by było na tyle. Dziękuję wam, że byliście dzisiaj. Taki luźniejszy odcinek, co mam wam powiedzieć, no nie będzie, nie będzie dzisiaj jakiegoś ostrego tryhardu. E, dziękuję, że oglądaliście, łapeczka w górę, subskrypcja i jedziemy z następnym odcinkiem. Trzymajcie się, yo!